Witam, pozdrawiam serdecznie. Przemierzamy sobie las w deszczu. Akurat zdjąłem czapkę, bo jest bardzo mokra. Czapka typu Helicontex w kamuflażu WZ93. Kurwa, bym się wypierdolił. Przepraszam za wyrażenie, ale też nie jestem magistrem, inżynierem do spraw budowlanki, żeby tu nie wiadomo jakimi tekstami walić. Co do butów Combat Light, są one bardzo wygodne. Waga piórkowa. Praktycznie nie dają się we znaki. Co innego na przykład Demar 926 MON. Ja akurat z monowskich butów biorę Demar 926. 933 miałem, ale tak szybko miałem, że tak je szybko sprzedałem, gdyż jest to replika nieudana butów Bundeswehry 2005. Proszę spojrzeć, jak pięknie. Przemierzamy sobie las. W pajęczynę się wywaliłem. Nie ma to jak w lesie. Tu gdzie najpiękniej. Polecam filmy z Krystyną Szubówną. Jeśli chodzi o ekwipunek do lasu, polecam rękawice Mechanix Fastfit. Akurat na takie cieplejsze dni są one idealnym wyborem. Natomiast na chłodniejsze dni pamiętam, że byłem bardzo zadowolony z Milteca. Takich rękawic bardziej zimowych, Thinsulate, czyli materiał Milteca. To też były dobre fakt rękawice. Przepraszam, może chyba słabo mnie widać. Ogólnie rzecz biorąc, sprzęt do lasu nie musi być drogi. Ważne, żeby się sprawdzał. Miał swoje zastosowanie. Akurat ja uważam, że bardzo ważną rzeczą i niezbędną są dobre buty do lasu albo w góry, tym bardziej w góry. Czy ktoś woli Gore-Tex, czy nie Gore-Tex, czy buty ze skóry licowej pełnej bez żadnych siateczek. Także, że woda dostaje się na przykład dopiero po 6 godzinach.
Ktoś się mnie zapyta, czy prowadzę kanał na YouTubie. Tak, prowadzę kanał na YouTubie. Ale oczywiście nikogo nie zmuszam, żeby ktoś to obejrzał. Tylko odpowiedziałem komuś na pytanie. Zasobnik piechoty górskiej. Karimata MON jest bardzo przydatna. Pamiętam, jak miałem karimatę Bundeswehr. Ona była akurat o tyle fajniejsza, że była typu kostka. Bardzo ją polecam na Army World. Jest fajna. Dodatkowo pod plecy można sobie włożyć, co ułatwia przenoszenie. Także sprzęt do bushcraftu nie musi być drogi. Z noży, jak wiadomo, polecam. Gdzie mam w nerce model 2000. Ogólnie rzecz biorąc, co do nożu typu Kandor, według mnie jest to dziadostwo. Wziąłem bagnet 50 cm. No, szare dziadostwo, brud, smród i ubóstwo. Oczywiście moją drugą pasją <coughs> jest historia. Takie fajne klimaty. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Dziękuję.